Witam, sobota 25 lutego, witam na moim kanale. Dzisiaj na śniadanko dla kurczaków jajeczko gotowane. Chodź, pi, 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 pi. Bardzo lubią. Jutro dostaną twaróg dla odmiany. Proszę, co się dzieje. Jeden indyczek tu jest, z indyków miedzianych, wylęgnięty. Zajadają kurczaczki. Damy trochę jeszcze ptaszkom, tym małym przepiórkom. Chodź. O. Przepiór kalifornijski, przepiórka pstra. Też się deptały. Przepiórki, niedługo może będą jajka jakieś. Kurczaki wcinają, ładnie rosną. Biegunki już nie ma żaden. Już trochę na początku miały niektóre. Do picia kawa zbożowa. Pasza zerówka dla kurcząt, dla pisklaków. To jest żółtek mały. Też rośnie. Połowę mniejszy jak reszta kolegów, choć starszy. To jest po seramce i po sebrytce. Kurczaki mają się dobrze. Jeden odpadł, bo był od małego powykrzywiany. Nogi mu się rozłaziły. Ale to zawsze mówię, coś odpadnie. Na razie wszystko widać zdrowe. Rośnie. 30 kurek jest tu, jeden biały kogucik gratis i jeden indyk miedziany. Indyczek tam z tyłu jest, jak widać. Aktualnie mamy temperaturę w środku 31 stopni. Taka wystarczy im. Żarówka setka. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji i polubienia mojego kanału. Pozdrawiam, Rafał.